Można powiedzieć, że nadszedł już koniec na koszenie kosiarką. Także w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak przygotować ją, żeby na przyszły sezon nie było żadnej niespodzianki z jej odpaleniem. Lecimy. Także zacznijmy na początku od wyczyszczenia maszyny. Maszyna powinna być przygotowana tak, żeby nie było praktycznie źdźbła trawy w niej, ponieważ każda ta trawa podczas naszego postoju zimowego zaczyna gnić, no i powoduje nam niszczenie, korodowanie kosiska oraz innych metalowych elementów. Dlatego trzeba ją dobrze wyczyścić. Gdzie niektóre obudowy, gdzie trzeba zdjąć, to będziemy je zdejmować. Pokażemy, jak to zrobić, żeby było czyściutko i jak to zakonserwować, żeby maszyna mogła sobie spokojnie przezimować. Tutaj w modelu trzysta pięćdziesiąt trzy V I, ale tak samo w modelach L C czterdzieści osiem V też mamy taką pokrywę, pod którą kryje nam się cały napęd, czyli przekładnia. Tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, no żeby tutaj nie zalegała ta trawa. Tak jak widać, o, tam wsadzę rękę, tam jest taka zbita trawa, o, trawa, która trzyma wilgoć. I naturalną rzeczą, tak jak tutaj wcześniej ta trawa stała, bo to już jest wstępnie wyczyszczona maszyna, ta trawa tutaj wstała, to widać, że na tym wałku już jest korozja, bo no, ten wałek był zaplątany w tą trawę. Do czyszczenia tej przestrzeni możemy użyć odkurzacza z jakąś końcówką lub sprężonego powietrza, albo też jakieś szczotki na wysięgniku, powiedzmy na jakimś kijku, tak? Gdy wyczyścimy już ten obszar, dobrze jest psikać to jakimś penetrującym materiałem, typu na przykład W D, W D czterdzieści albo tym podobne, tak żeby to było nasmarowane, żeby nie absorbowało wilgoci dalej. To teraz przystąpię do odkręcenia osłon, tak żebyśmy mogli ją dokładnie wyczyścić. I tak jak teraz tutaj widać, mamy cały podgląd na całą tą trawę, która się gromadzi w tej przestrzeni przekładni napędowej. Tak samo tutaj, gdzie napędza nam pasek klinowy od jazdy. To teraz zdejmiemy nóż i osłonę dolną. Spyk. To tutaj widać, w tym miejscu jest dysza od mycia. Ta dysza była taka oblepiona. Dobra, dajemy to na mycie.
A few moments later.
Co kosiarka wróciła z mycia, tak jak tutaj widać, to wszystko jest tutaj wyczyszczone. Ta powierzchnia, którą tutaj widzimy, to jest powierzchnia, która została uszkodzona poprzez piasek i kamienie wraz z eksploatacją maszyny. Tutaj więcej nic z tego nie uzyskamy. Jedynie co, to jeżeli mamy jakiś tam zasob, powiedzmy lakieru czy jakichś tam papierów ściernych, możemy to podczyścić delikatnie i sobie na zimę to pomalować, żeby nam wyschło. Także to też jest dobra propozycja dla Was. Następną operacją, którą wykonamy, to jest już po myciu maszyny, po wyschnięciu jej, zabezpieczenie. Ja sobie użyję takiego smaru tutaj płynnego i po prostu popsikam tu wszystkie te elementy, o, tak jak widać, żeby po prostu były nasmarowane. Pamiętajcie, żeby nie psikać tutaj po kole pasowym, żeby tego nie utuścić. Tutaj wszystkie te łożyska, te mechanizmy można sobie spsikać, to nie zaszkodzi nic. Można też sobie wpuścić tutaj, gdzie jest mechanizm od linki, o. Ważne jest to, żeby po prostu maszyna była zabezpieczona, żeby nie chłonęła nam wody. Kolejną ważną rzeczą, na którą należy zwrócić uwagę, to jest filtr powietrza. Jeżeli będziemy mieli filtr tak zabrudzony, to będzie pełno tego zielonego, to przez zimę tu nam urośnie po prostu grzyb. Tu będą pieczarki na tym filtrze. Także warto to zrobić przed zimą i nie zostawić kosiarki z takim zabrudzonym filtrem. Następnie jeszcze jak czyścimy, jak wymieniamy taki filtr, to czyścimy całą tą podstawę, czyli dobrze jest sobie albo jak mamy kompresor, to zatkać tutaj szmatką i odmuchać wszystko, albo jak nie mamy tego kompresora, to po prostu tak o. I zakładamy nowy filtr. Kolejną rzeczą paliwo. Dobrze jest nie zostawiać go na zimę, dobrze jest go spuścić, a resztę wypalić. Jak mamy ostatnie koszenie, to najlepiej jest sobie tak obliczyć, żeby wypalić to paliwo do końca, czyli wtedy nam odejdzie takie coś jak spuszczanie tego paliwa i wypalanie takie bezsensowne. Mamy do skoszenia pół działki, no to powiedzmy idzie nam na całą działkę zbiornik paliwa, to zalewamy pół. Wypalamy to pół i wtedy nie musimy spuszczać ręcznie tego paliwa, bo bardzo dobrze jest spuścić tą pal- to paliwo albo odessać za pomocą od- odsysarki, na przykład wężykiem. Trzeba usunąć je ze zbiornika, ponieważ yy, po zimie może zakleić ten gaźnik. Lekkie frakcje z benzyny odparują, a zostanie tylko taka maść na dyszy, która ją zatka i będzie gaźnik do czyszczenia, będą problemy z odpaleniem na wiosnę to, z tą maszyną. W przypadku, gdy nie wypaliliśmy tego paliwa, to tak jak pokazane było przed chwilą na filmie, spuszczamy je wężykiem, a następnie wypalamy. O, już nie uruchomi się. Już koniec. Tutaj w przypadku tej kosiarki mamy silnik Briggsa z funkcją InStart, gdzie służy nam do startu taka bateria. Dobrze jest wyjąć tą baterię i nie trzymać jej na zimę w maszynie. Ogólnie w każdej instrukcji każdy producent zaleca, żeby wszystkie maszyny bateryjne wyjmować w czasie, gdy ich nie używamy baterii. Jak widać na załączonym filmie, to nic trudnego. Pamiętajcie, żeby dbać o swoje kosiarki nie tylko podczas sezonu, ale i na koniec. Jeżeli nie jesteście w stanie zrobić to sami, zawsze możecie odwiedzić nasz serwis. Z mojej strony to wszystko. Cześć!